Siemano, razem z moimi ziomalami z klasy chcieliśmy Wam opowiedzieć, dlaczego musicie przyjść do naszego liceum akurat na profil dwujęzyczny i dlaczego my wybraliśmy właśnie ten profil.
Wybrałam klasę dwujęzyczną tak naprawdę z wielu powodów, ale myślę, że najważniejszym dla mnie był fakt, że dzięki zwiększonej ilości godzin języka niemieckiego w tygodniu mogę się lepiej przygotować na egzamin z DSD, z którym tak naprawdę wiążę swoją przyszłość, ponieważ dzięki niemu będę mogła łatwiej się dostać na studia za granicą.
Cześć, ja jestem Marcin i chodzę do dwójki na dwujęzyk z rozszerzonym niemieckim. Wybrałem akurat ten profil, bo języki są dosyć moim zdaniem uniwersalne, ale i pracodawcy na pewno poszukują ludzi z ogarniętymi językami, nie tylko z jednym, tylko z dwoma, trzema, co na pewno oferuje nam dwujęzyk w dwójce. No i dlatego serdecznie zapraszamy na dwujęzyk.
Jeśli jeszcze nie wiesz, gdzie iść, idź do klasy językowej. Będziesz miała szerokie możliwości na przyszłość, będziesz mógł studiować każdy kierunek, jaki sobie wymarzysz. No i oczywiście będziesz miał dużo lepsze predyspozycje do wyprowadzki, na przykład studiów czy pracy za granicą, przykładowo w Niemczech czy w Austrii. Wiadomo, że tam są wyższe zarobki niż w Polsce.
W moim przypadku profil dwujęzyczny był bardzo dobrym wyborem oraz kontynuacją nauki języka niemieckiego, ponieważ chodziłam już do dwujęzycznej podstawówki. Profil ten umożliwił mi również podniesienie moich umiejętności w pisaniu, zarówno jak i w mowie w języku niemieckim oraz rozszerzył moje słownictwo. Dzięki temu profilowi będziecie mieli możliwość przystąpienia do egzaminu DSD1 oraz DSD2, który sprawdzi Wasze możliwości językowe oraz w przyszłości pozwoli Wam na podjęcie zagranicznych studiów bądź też pracy. Jeżeli zastanawiacie się właśnie nad tym profilem, ale martwicie się, że Wasz poziom języka niemieckiego nie jest dość dobry, to nie martwcie się. Na języku niemieckim jesteśmy podzieleni na dwie grupy, które dostosowują swój poziom do Waszych możliwości oraz Waszych umiejętności. Dlatego jeżeli jedynie o to się martwicie, to nie ma powodu do zmartwień i bez wahania zdecydujcie się na właśnie ten profil.
Początkowo nie planowałam mojej przyszłości ani z językiem niemieckim, ani z tą szkołą. Jednak gdy w końcu się zdecydowałam i odważyłam, to myślę, że lepszej decyzji nie mogłam podjąć. Na pewno wzbogacił się mój język oraz stałam się swobodniejsza w rozmowie w języku niemieckim. Ale co dla mnie jest najważniejsze, to jest to, że spotkałam wielu ludzi. Ludzie, którzy mnie wspierają. Tak jak moja klasa, która podziela właśnie takie same zainteresowania, jakie ja posiadam, czyli właśnie zainteresowanie do języka, ale też nauczycieli, którzy po prostu przekazali nam swoją wiedzę i na pewno mają jeszcze dużo nam do powiedzenia.
Dodatkowo spotkałam tutaj ludzi z zagranicy, którzy właśnie prowadzili z nami różne zajęcia, które właśnie były organizowane ze względu na współpracę, jaka prowadzi nasza szkoła. To nie tylko poszerzało naszą wiedzę, ale też naszą osobowość. Staliśmy się tolerancyjni oraz bardziej otwarci na świat, ale też właśnie wzbudziło to w nas ciekawość do innych kultur. I to jest ważne, bo szkoła nie powinna tylko poszerzać naszą wiedzę, ale też naszą osobowość oraz powinna z nas stworzyć właśnie ludzi dobrych, którzy później będą rozwijać ten świat. I gdybym miała możliwość właśnie jeszcze raz podjąć decyzję, to na pewno moja decyzja byłaby taka sama i znowu wybrałabym dwójkę, profil dwujęzyczny.
Na profilu dwujęzycznym zaczęła się moja miłość do języka polskiego, a ponadto dzięki temu, że polepszyłam moje umiejętności z języka niemieckiego, moja pewność siebie znacznie wzrosła.
Dobra, jeszcze jedno. Jeśli boisz się rozszerzonego polskiego, no to ja ci opowiem tak. Ja w podstawówce byłem, no taki średni, nie? Jakieś tam wypracowanie napisałem, jakieś tam wypracowanie mama za mnie napisała. No i co? I poszedłem na rozszerzony polski. Jak ja w ogóle nie wiedziałem, że rozszerzony polski będę miał w tym liceum. No ale dobra, przychodzę na tę lekcję, nie wiem, co się dzieje w ogóle, bo tak średnio ogarniałem, nie? No ale dobra. Minęło te półtora roku i całkiem dobrze ogarniam, nie? Tak te lekcje mnie tak uwrażliwiły, tak już wiem, o co chodzi, nie? No i mówię ci, także jak nie ogarniesz tego polskiego tak super, to też się da wszystkiego nauczyć, naprawdę. I z pomocą nauczycieli naprawdę nie jest to jakiś duży problem.
Klasa dwujęzyczna jest bardzo dobrym wyborem dla osób, które pragną poszerzyć swoje umiejętności w języku niemieckim, a także wiążą z nim przyszłość. Bardzo ważną rolę w nim odgrywa również egzamin DSZ2, który nie tylko sprawdza nasze umiejętności. Umożliwia on podjęcie studiów w danym kraju niemieckojęzycznym.
Siema. Jeżeli jeszcze nie wiesz, na jaki profil się wybrać, zapraszam Cię na profil dwujęzyczny. W obecnych czasach języki to podstawa, a u nas masz wiele możliwości. Po szkole czekają Cię wymarzone studia, a później wiele możliwości pracy, czy to w Polsce, czy za granicą. Zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że do zobaczenia w murach szkoły.
Mam nadzieję, że widzimy się we wrześniu.